Ostatnie tygodnie to w ekipie z Wrocławia sporo ruchu. Z rolą pierwszego trenera pożegnał się Wojciech Kurczyński, którego zastąpił dotychczasowy asystent, legenda krajowej siatkówki Dawid Murek.
Znaczy to na pewno była decyzja niespodziewana, także no, na pewno ciężko przejść, będąc drugim trenerem i, i od razu prowadzić zespół jako pierwszy. Ale cóż, ja, jeżeli chodzi o moje tutaj spostrzeżenia, podjąłem się tego, dostałem zaufanie od prezesa Jacka Grabowskiego, także cieszę się bardzo, bo jak jest zaufanie i możliwość prowadzenia zespołu, tym bardziej e, dostaje się takiego pozytywnego kopa do, do pracy.
Sporo zmieniło się też w rodzinie Murków. W końcu jedną z najważniejszych zawodniczek zespołu Volley jest Natalia Murek.
Na początku przychodząc do tego klubu obawiałem się trochę tego, ale dojrzałem do tej decyzji, do tej sytuacji. Myślę, że, że córka też dojrzała, także to, co się dzieje na, na, na hali, na treningu, jest oczywiście jak najbardziej profesjonalne, e, także my do tego tak podchodzimy.
Małym optymizmem na dalszą część sezonu może napawać świąteczno-noworoczny turniej rozegrany pod Jasną Górą. Wrocławianki triumfowały w dwóch meczach i de facto całych zawodach.
Turniej w Częstochowie, który potwierdziliśmy też to wszystko, co było wcześniej, czyli ta praca wykonana na treningach, która była bardzo dobra i, i tylko się cieszyć, że ten turniej tak wyszedł. Oczywiście wygrana cieszy, ale cieszy mnie najbardziej to, jak graliśmy, jak wyglądaliśmy sportowo, jak byliśmy pewni na boisku, bo to jest dla mnie najważniejsze.
To teraz tylko i aż trzeba to przełożyć na ligę. Przed nami pierwsze spotkanie o punkty w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Volley zagra w Pile z P T P S M.
My jedziemy na pewno zaprezentować swoją przede wszystkim grę. Wiemy oczywiście, że Piła ma swoje problemy, ale no tak jak mówię, każdy ma gdzieś swoje problemy i każdy musi, musi się z tym borykać. My na ten moment myślimy tylko o sobie, o poprawieniu swojej lepszej gry i jedziemy z takim nastawieniem oczywiście, żeby wygrać to spotkanie.
Wielu się uśmiecha pod nosem, że trener Murek niejako jest kolejnym argumentem Wrocławia na parkiecie w trakcie meczów żeńskiej ekstraklasy. Tak przeżywa spotkania, biega przy linii bocznej, że może się wydawać, iż uczestniczy w grze.
No tak, grałem dwadzieścia pięć lat w siatkówkę jako zawodnik. Myślę, że to zostaje, to nie, nie, nie wyszło ze mnie i dalej, dalej próbuję to robić, chociaż już teraz z boku jako, jako trener. No nie zmienię się, taki jestem po prostu, taki byłem na boisku ekspresyjny, lubiłem po prostu wszędzie być na boisku, także no cieszę się, że jest taki odbiór, że fajnie wszyscy to odbierają, także będę robił to dalej, jeżeli to nie przeszkadza dziewczynom, a myślę, że to jest najważniejsze, to będę to kontynuował.
A mecz w Pile zostanie rozegrany jedenastego stycznia, początek o dwudziestej trzydzieści.